Back home to you.
Cześć, siemaneczko ziomeczki, z tej strony znowu NorBie. Dzisiaj wam pokażę trzy zgliczowane, zmodowane, ciekawe stroje do GTA 5 Online. Od razu wam powiem, do pierwszego stroju będą potrzebne joggersy. Jeśli nie wiecie, jak je zrobić, odsyłam was do YouTube'a. Sobie sprawdźcie, jakie zrobić właściwie. Bierzemy topy, koszulę i szukamy białej koszuli. Nie luźnej, tylko normalnej, o białej. Teraz bierzemy akcesoria, rękawice i bierzemy czarne rękawice dla kierowcy. Przechodzimy w krawaty i bierzemy czarną muszkę. Potem możecie sobie od razu już dać pancerz i weźcie sobie zwykłą kuloodporną kamizelkę. Teraz musimy wziąć maski zwierzęta. Bierzemy czarną maskę świni. Od razu Wam powiem, żeby zdobyć czarną maskę świni, musicie być w ekipie i wbić chyba 30 poziom ekipy, jakoś tak. Teraz idziemy do góry. Robimy standardowy glitch z teleskopem. Czyli wiecie, bierzemy misję. Ja już tu mam jakąś gotową. Bierzemy szybką akcję, rozegraj losowo, samotnie na pewno. Wchodzimy w misję od Simona. Wchodzimy w teleskop. Czekamy, aż misja się włączy. Wtedy od razu z niej wychodzimy. Powinniście pamiętać jeszcze ze starszego trochę odcinka. Ale jak mówiłem, wróciłem. Postaram się, żeby te filmy pojawiały się często. Naprawdę, no jakoś, no nie wiem, przestało mi się chcieć nagrywać, ale teraz już znowu mi się chce. Postaram się, żeby tak było zawsze. O Jezu, fokus. O, dobra. Teraz bierzemy ekwipunek, akcesoria, bierzemy czapkę. Chociaż weźmy w drugą stronę może. I szukamy czapki biały cylinder. Wychodzimy i to jest nasz pierwszy strój. Możecie sobie go zapisać. Ja go mam zapisane już. Czasami go używam, właściwie mam go od niedawna, bo wczoraj go sobie wymyśliłem. O, Widzicie, zobaczcie. O, tylko ja mam zapisane bez kamizelki akurat. A sobie zapiszę z kamizelką. Dobra. Kolejnym strojem, który wam pokażę, będziecie musieli jeszcze najpierw pojechać do sklepu z ubraniami, żebyście mogli <clears throat> wziąć taki jeden strój. Dlatego widzimy się w sklepie z ciuchami. Dobra, jestem już w sklepie z ciuchami. Teraz idziemy, żeby przejrzeć ubrania. Wybieramy taktyczne ciche i bierzemy strój partyzant. Teraz to bardzo znany glitch. Podchodzimy, o Jezu, nie do spodni, tylko do topów. Bierzemy kamizelki narzędziowe i bierzemy brak kamizelki. Widać, mamy taką piękną dziurę w brzuchu. Idziemy do spodni. Bierzemy shorty, bokserki w serduszka. Ja sobie akurat zostawię te buty, bo pasują jak dla mnie do tego stroju. Właściwie to są do tego stroju. Teraz bierzemy dodatki, łańcuchy i bierzemy łańcuch złoty naszyjnik Dix. Teraz zakładamy maskę różowej świni i musimy wrócić się do domu. No nie tu. Wracamy się do domu, żeby znowu zrobić glitch z teleskopem. Oczywiście niektórym może już się podać tak gotowy strój, ale ja sobie jeszcze dodam czarny hełm kuloodporny. Dla mnie bardzo pasuje do tego stroju. O, piękny skok. I od razu do garażu teleportnęło, dobra. Idziemy do góry. Idziemy znowu do teleskopu. Powtarzamy to, co robiliśmy wcześniej, czyli losowa akcja na zawołanie na pewno. Znaczy nie na zawołanie, dobra, wiecie tam. Mówiłem, misję bierzecie, wchodzimy w teleskop. Znowu czekamy, aż nam się włączy misja.
To może chwileczkę potrwać. No i tak przy okazji powiem wam, wracamy z Black Opsem, właściwie był jeden film tylko. Niedługo może pojawi się coś z zombie na split screenie. Z moim... O Jezu, zepsułem glitcha. Dobra, już mam z powrotem to. Bierzemy kaski. Bierzemy standardowo. Znaczy nie standardowo, ale ja zazwyczaj używam tego właśnie hełmu. O Jezu, gdzie on był? O, czarny hełm. Proszę. Co jest? Nie wiem dlaczego nie pojawiła mi się maska świni. Poczekajcie, zaraz to zrobię, żeby ona już... Dobra, już jestem z powrotem. Po prostu musiałem jeszcze raz założyć tą maskę świni. Teraz bierzemy kaski. Bierzemy czarny hełm. O, wychodzimy i mamy maskę świni. To jest nasz drugi strój. Teraz wracamy się do sklepu z ubraniami, bo w domu nie możemy zrobić tego glitcha. I idziemy do garażu, żeby wziąć auto. Spotykamy się w sklepie z ubraniami. Dobra, jestem już przed sklepem. Wchodzimy. Teraz bierzemy spodnie. Bierzemy spodnie drużynowe. Wybieramy grafitowe spodnie bojowe. Idziemy do topów i tu się pojawi kolejny glitch. Czyli musimy wziąć najpierw tak skórzane kurtki i wybieramy czarną dopasowaną kurtkę. Teraz bierzemy kamizelki narzędziowe. O, czekajcie, muszę najpierw wziąć kamizelkę, potem to. Gdzie to jest? O, skórzane kurtki. Z powrotem bierzemy i mamy takie coś. Teraz możemy sobie wziąć na przykład bluzy z kapturem i wybieramy. Ojeju, sorry. Wziąłem nie tą kamizelkę, co miałem wziąć. Szarą mieliśmy wziąć. Sorry, że taki roztargniony trochę jestem, no ale <laughs> no cóż. Teraz bierzemy z powrotem bluzę z kapturem. Bierzemy szarą bluzę z kapturem. Można dać oczywiście co innego, ale jak dla mnie to wygląda najlepiej. Teraz wybieramy maski. I musimy znaleźć tą maskę z bandaną, szarą maskę.
To może troszeczkę potrwać, bo ja kupiłem wszystkie maski sobie, które oczywiście mogłem. O, mamy miejska chusta. To jest kolejny glitch przy okazji. Bierzemy okulary. Wybieramy okulary na strzelnicę, bierzemy żółte gansy. Teraz bierzemy nakrycia głowy, bierzemy półciemne czapki i bierzemy szarą wojskową. I to jest nasz trzeci strój, jak widać. Oj, zapomniałem, jeszcze jedną rękawicę. Bierzemy szare wełniane rękawice. O, to jest nasz strój cały. I jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z Wami żegnam. Elo.